Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, Mhurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
Dzień dobry, witamy Państwa na pomeczowej konferencji po meczu pomiędzy drużyną Podhale Nowy Targ a Świdniczanka Świdnik. Wynik spotkania dwa do zera dla drużyny Podhala. Witam trenerów obydwu drużyn, witam trenera drużyny Świdniczanki, pana Łukasza Giersza i witam drużyny, trenera drużyny gospodarzy, pana Tomasza Kuźmę. O komentarz do meczu poproszę trenera drużyny gości.
Witam wszystkich. Zacznę od zasłużonych gratulacji trenerze zwycięstwa. Wygrał zespół konkretniejszy w tym spotkaniu, co za tym idzie lepszy, no, bo my przyjechaliśmy z konkretnym planem wykorzystania przestrzeni, które pojawiały się w poprzednich meczach w, w grze Podhala i, i nasz plan polegał na, na, na odwadze z piłką. Na, na tym dobrym boisku chcieliśmy, chcieliśmy zdobyć te przestrzenie i wykorzystać te niektóre słabsze momenty zespołu Podhala. Nie udało nam się to, zwłaszcza w pierwszej połowie. Szybko stracony gol, no też troszeczkę zabrał tej pewności siebie, tej pewności siebie, jeżeli chodzi o działania z piłką. No i najwięcej nam brakuje, jeżeli chodzi o nasz zespół, bo, bo uważam, że, że mamy na tyle dobry zespół, że, że, że możemy lepiej wyglądać w tej fazie ataku z piłką. W drugiej połowie podjęliśmy rękawice, staraliśmy się podejść wyżej i, i w tej obronie wysokiej no wywieraliśmy presję, no ale muszę być też obiektywny. No z tego, z tego niewiele wynikało, bo już jeżeli byliśmy na, w polu karnym, to zabrakło konkretów i, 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 i o te konkrety chodzi. Dlatego gratulując mówiłem, że zasłużone zwycięstwo zespołu Podhala, bo oni byli dzisiaj konkretniejsi i, i wypunktowali nas w sposób zdecydowany, stąd tu upatruję naszą, naszą porażkę. Z mojej strony tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Tomasz Kuźma.
E, dziękuję za gratulacje i zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to dla nas e, trudny mecz. Ten wynik dwa zero i fakt, gdzieś ta ilość sytuacji po naszej stronie, jeśli chodzi o cały mecz, Tylko sama koncentracja była tutaj kluczowa, żeby utrzymać jakby cały zespół w zadaniach, w trwaniu w tym, bo wiemy, że zespół gości Świdniczanka to jest naprawdę groźny zespół. Już w tym sezonie pokazał, że odrobił straty i to trzy bramkowe, jeśli chodzi o mecz z Wisłą Kraków i, i ciągle gra do końca, ma bardzo szybką pierwszą linię i dobrze grającego bramkarza, stąd wiedzieliśmy, że te przestrzenie będą kluczowe do zabezpieczenia. Ten plan na, na, na ten mecz, żeby właśnie zabezpieczyć te piłki za linią obrony, się sprawdził, bo tutaj e, czuliśmy, że, mm, że, że z tej strony może płynąć zagrożenie i bardzo dobrze i konsekwentnie graliśmy, jeśli chodzi o, o element pressingu wysokiego, zamykania tej piłki, ale i też reakcja na te długie piłki. To, to było dzisiaj bardzo ważne i żeby utrzymać trwanie w tych zadaniach, na pewno ważna jest koncentracja i, i stabilność i chęć wygrania kolejnego meczu, co pokazuje, że zespół chce więcej i cieszymy się z tego, że wygrywamy trzeci mecz. Chcemy dalej, chcemy więcej i, i wiemy o tym, że e, potrzebujemy dobrej regeneracji. Dzisiaj zadowolenia z tych trzech punktów, ale i w kolejnym tygodniu na pewno ciężkiej pracy do tego, żeby wygrać kolejny mecz. Dziękuję.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.